Dobra. Siema wszystkim. <clears throat> Siema, siema, siema. Dzisiaj robimy odcinek w trójkę. Krasnoludek i SŁOVIK. Do Słowika, DJ-a Słowika, który jest monterem zajebistym. Link będzie w opisie do jego kanału. No i dzisiaj będziemy pierdolić o wszystkim i o niczym. Czy najpierw to musi sobie ten... KrasnaL musi sobie dokończyć, chyba tam się podetrzeć czy coś, bo tam przed chwilą porno oglądał. No, SŁOVIK już się śmieje. KrasnaL to tam nie wiem, co tam będzie robił sobie jeszcze. Czy jeszcze kolejnego pornosa sobie puści. No, ale to będziemy rozmawiać między sobą, żeby nie mówić do was, będziemy sobie gadać między sobą. Jak się wam to nie spodoba, to to pierdolcie, jak się wam spodoba, to tam łapka w górę czy coś. W każdym razie jeszcze raz podkreślam, linki wszystkie do naszych social mediów będą w opisie. Dobra. KrasnaL, skończyłeś?
No.
No i dobrze. Już się, widzisz? Jednak się przypucował, że oglądał pornosa. Kurwa, no. Normalnie się przypucował, że oglądał pornosa. Jak mi? Dobra. SŁOVIK, powiedz mi taką rzecz, nie?
No, no, no.
Czemu do teraz nie ma kawałka o dziewczynach chorzowskich?
No muszę go skończyć. A projekt jest zaczęty.
Ty, ale ty kurwa w rządzie pracujesz, że te kurwa coś zaczynasz i za 3 lata to będzie, czy co?
No jeszcze muszę bas tylko skończyć i gotowe.
Ty jesteś kurwa polityk? A, widzisz, a właśnie, polityk, kurwa, ty. Ale się wpierdoliłem z tą polityką, nie?
<laughs>
No bo wiesz, bo wkurwiała mnie ta cała sytuacja dookoła Chorzowa i tam do paru posłów napisałem i kurwa, nawet nie liczyłem na to, że mi odpiszą. A tu mnie chuj zapraszają na sobotę między 15 a 17 do biura poselskiego. I teraz weź tu być mądry, nie?
I co, jedziesz?
Że jeszcze raz?
Jedziesz tam?
No to jadę, no co mam nie jechać? No jak się powiedziało A, to powiedzieć B. U nas na Śląsku jak się coś robi, to się robi do końca. A nie tak jak ty, w połowie przerywasz. Tu niby oglądam pornosa, tu niby się masturbuję, a tu potem przerywam. Kurwa, ty, ale SŁOVIK, ty jesteś ewidentnie naćpany, kurwa, nie? Ty się z wszystkim śmiejesz, kurwa.
Lepiej się śmiać niż płakać. <laughs>
A to jest racja, to jest kurwa święta racja. Ty, ale potem, kurwa, jak ktoś to odsłucha, to ja nie wiem, chyba nas wyzywają, zhejtują, że my pierdolimy sobie dla pierdolenia samego. Ale dobra, niech se tam wyzywają. W piździe to mam.
<laughs>
W ogóle to ciekawe, czy ktoś po ostatnim odcinku kupił sobie kota, kurwa.
Ciekawe, ciekawe.
No. Znaczy ja bym nie kupił. Ale Kaczyńskiego to bym przytulił jak skurwysyn. To ja bym go tak fajnie przytulił, że to szok. A ja podejrzewam, że połowa, większość, albo 90%, bo ty tam, ile to minęło? Nawet nie 2 godziny i tam było 70 coś wyświetleń.
No, coś takiego, coś takiego.
No. Ja podejrzewam, że większość osób to wzięła to na serio. Tak naprawdę, że ja to jestem taki pisowiec, wiesz?
Możliwe.
Że zakochany jestem w panu Kaczyńskim Jarosławie, kochanym naszym. To nawet moja ciotka to oglądała, kurwa, to wstyd jak chuj. Znaczy ciotka, taka ciotka, nie ciotka. Bo to siostra mojej mamy, czyli ciotka, ona jest niewiele starsza ode mnie.
<clears throat>
KrasnaL, kurna, skończ już.
Czemu KrasnaL?
No ja żyję, żyję.
No niestety, no ale żyjesz, no dobra, trudno, no stało się, no. Przyjdzie czas, że będzie dzień świętowania, że będziemy na twoim... Dobra, ale nie, mówię skończ już, bo... A czemu KrasnaL pytasz, tak?
No, czemu KrasnaL?
No bo Wesołek, no to mi się kojarzy z tym, z jednym z tych krasnoludków, kurna, z tej bajki, Sierotka Marysia i Siedmiu Krasnoludków. Tam też był jakiś tam Wesołek, Wesolutki i tak dalej. No to mu mówię KrasnaL, bo mi się tak szybciej mówi, no.
<laughs>
A poza tym podejrzewam, że taki słusznego wzrostu to on nie jest. Chociaż nie wiem, ile ma wzrostu.
1,75 m, czy coś takiego.
Ale to na schodach stoisz wtedy, czy jak?
Nie no, normalnie.
Normalnie stoisz, tak po prostu.
No tak po prostu.
Na podejście czy na podwyżce?
Na drabinie.
A, no to tak, no drabina ma około 1,70 m, także strzelam. 1,60 m to masz może.
No coś takiego. Nie no, 1,40 m tak szczerze. Jestem karzełkiem.
A, to się nie dziwię, że lecisz na chłopaków.
<laughs> Ktoś musi mnie lubić.
Nie, no ja cię strasznie lubię, ja cię uwielbiam, chłopie. Naprawdę, ja cię ubóstwiam. Jesteś taki fajny, że mi się z tobą zajebiście rozmawia, nie? I pożartować i w ogóle. Nie, naprawdę.
<laughs>
Bo wy panowie razem do szkoły chodzicie, nie? Dobrze zrozumiałem.
No.
Ta.
Mhm.
Współczuję tej szkole.
<laughs>
Jeszcze mi powiedzcie, że razem siedzicie w ławce.
To jest prawda.
Trafiłem?
<laughs> Tak.
No.
A to ty masz jakieś inne krzesło, KrasnaL, czy co?
No ja mam takie wyższe.
A no, się nie dziwię, no żeby cię było chociaż widać za tej ławki, nie? Bo by się nauczyciel, bo by się pani doktor, czy jak to się teraz mówi, nie doktor, co, pani profesor.
Są plusy.
Ja pierdolę, doktor, kurwa.
Tak.
Pani profesor by się przypierdoliła, no to tu ktoś mówi, jestem, kurwa, a tego nie ma.
<chuckles>
Nie widać, kurwa, no.
Dobra, o której zakończyć nagrywanie, bo jeszcze 7 minut.
No spokojnie, 7 minut, no to jak będzie z 10 minut, to popierdolimy sobie z 10 minut i już i tyle.
Dobra, to się wytnie.
Się wytnie, nie wytnie, kurwa, nic nie wycinamy na spontanie i tyle, kurwa. Po co chuj, po chuj coś wycinać, kurwa. To by było takie bez sensu. Na końcu jeszcze muszą być pozdrowienia oczywiście, jak zawsze. A, właśnie. I nie jeździcie, kurwa, samochodami po chodnikach, ani hula dupami po chodnikach. No. I szanujcie krasnale ogrodowe.
O, święta racja, święta racja.
No. Bo to, że Karlus i mały hachor, hapol, to nie znaczy, że to nie człowiek. To żyje, oddycha, no trudno, stało się, no. Trzeba to szanować. Karakany też muszą być wśród nas.
Karakany.
No takie małe karakanki, takie popierdalaczki, no. Ale muszą być, trzeba to szanować, no. No co, no kurwa, przecież nim ja poszedłem do syfu, czytaj wojska, po polsku, to ja miałem 1,60 m wzrostu. Naprawdę, wojsko mnie tak wyciągnęło do góry. A że wy teraz do wojska nie musicie iść i nie pójdziecie, no to trudno, to zostaniecie tak, kurwa, w ogrodzie gdzieś się was postawi, może nie wiem.
<chuckles>
Czy Krasnala to na pewno się postawi w ogrodzie, to...
<chuckles>
KrasnaL, ja ci nawet taki basenik mały postawię, żeby się miał podmyć albo coś. Z moim psem się dogadasz, on też strasznie lubi przebywać w ogrodzie.
To dobrze.
Możesz nawet na nim jeździć, bo on chyba wyższy od ciebie będzie.
<chuckles>
Udźwignie cię spokojnie. Tylko nie zjecie, co ty, kurna, mój pies je normalne jedzenie, nie jakieś tam zepsute.
Nie zje mnie?
Wiesz, on czuje, czy mięso jest dobre, czy niedobre. <clears throat> Dobra, to teraz pozdrowienia. Na koniec to jeszcze raz powiem. Zmontował montaż to SŁOVIK. Polecam oglądać jego kawałki, jego muzykę, posłuchać sobie, jeżeli to są czyjeś klimaty. Młody, zdolny facet. Co tam jeszcze miałem mówić? A, Krasnala też pozdrówcie w komentarzach. Jak ktoś ma ogród, to wiecie, no, oddam za darmo. No i pozdrawiam was wszystkich, życzę wam zdrówka, pomyślności, kurna, dużo seksu przede wszystkim, bo to potrzebne. Znaczy, nie z krasnalem, żeby nie było, bo to. No. SŁOVIK to jeszcze pół biedy, nie? Chociaż też jeszcze niedoświadczony. A, jak ktoś ma na zbyciu dwie jakieś młode tajki, to będzie super. To z chęcią przyjmiemy. Nie, trzy by się przydały. Dobra, 2,5, bo krasnala tu mamy. Dobra, to <laughs> tak. I co tam jeszcze by... No, wszystkiego dobrego wam życzymy. Spokojnie.
O pasy.
Co?
O tej jezdni.
Co na jezdni?
Na jezdni. Żeby nie jeździć rowerem.
No to powiedziałem już. Nie na jezdni, tylko na chodniku, ciulu.
<laughs> Nieważne, obojętnie. Jedno i to samo.
Nie. Do jezdni zalicza się... Jezdnia to jest jezdnia dla samochodów. Ciulu, ty masz kuwa rower?
<laughs> Nie, bo jestem za niski.
No są takie małe, ja ci kupię taki mały, co się no, nóżkami możesz odpychać, no. Dobra. Byś mi przerwał zakończenie, kurna, i teraz ludzie się będą śmiali z nas, kurna, no. Dobra.
To jeszcze raz.
Dobra, to kupimy Krasnalowi rowerek. Będziemy robić zbiórkę na rowerek dla Krasnala, taki drewniany, malutki taki, żeby se pojeździł, nie po jezdni. On nie rozróżnia drogi. Droga to jest, KrasnaL, droga to jest jezdnia, pobocze oraz chodnik. No, dla twojej informacji. Ty akurat stoisz w ogródku. Koło fontanienki czy tam coś. No, <laughs> dobra, okej. No i co, no pozdrawiam was wszystkich. Chłopaki zaraz was pozdrowią. Ja już kończę, teraz rola chłopaków.
Pozdro.
Pozdro.
Kurwa, się rozgadali, co?
<laughs>
No naprawdę, kurwa, ja podejrzewam, że oni do telewizji powinni. Miłego wieczorka. Tam SŁOVIK coś poskleja, jakąś muzykę wrzuci na pewno. Jakieś tam fotki walniemy. I tyle. Cześć, trzymajcie się, pyrsk.